Jest czwartek, 11 marca, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda, pora na losowania gier Lotto. Wygrane w zdrapkach cieszą kolejnych graczy. Słodką wygraną w wysokości 200 tysięcy złotych zgarnął grający w Toruniu w Plaster Miodu, a w Malborku w zdrapce Kocham Zimę grający wydrapał 70 tysięcy złotych. Z kolei w Łaskach wystarczyła złotówka, aby w zdrapce Lotek zgarnąć 40 tysięcy złotych. Serdecznie gratulujemy naszym wiernym graczom. Od początku roku na wygrane w zdrapkach wypłaciliśmy ponad 187 milionów złotych. A grając w Multi Multi można nawet dziesięciokrotnie zwielokrotniać stawkę i dzięki temu grać o większe pieniądze. Na przykład typując 5 liczb i grając za dziesięciokrotną stawkę można wygrać aż 7 tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Oto wylosowane liczby: 6, 71, 47, 7, 48, 26, 39, 44, 54, 31, 33, 34, 57, 69, 27, 43, 52, 46, 49, 12. Liczba 12 jest plusem. W Mini Lotto padła kolejna wysoka wygrana. Grający w Muninie sięgnął wczoraj po ponad 332 tysiące złotych. Gratuluję, a Państwa zachęcam do gry w punktach Lotto i na lotto.pl. Losujmy.
W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. Oto wylosowane liczby: 11, 17, 36, 39, 30. W kaskadzie także padła wysoka wygrana. Grający przez internet sięgnął wczoraj po 250 tysięcy złotych. Gratuluję zwycięzcy i zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Oto wylosowane liczby: 14, 20, 6, 17, 13, 11, 15, 2, 23, 16, 9, 1. Główna wygrana w Super Szansie to 2 miliony złotych, ale sięgnąć można także po inne atrakcyjne wygrane, m.in. 100 tysięcy złotych. Wystarczy trafić 6 z 7 cyfr w aktywowanym wcześniej numerze. A oto szczęśliwy numer. 1, 0, 6, 7, 8, 8, 3. Gratuluję zwycięzcom. W ekstra pensji do wygrania jest 5000 zł wypłacanych co miesiąc przez 20 lat, a pojedynczy zakład kosztuje tylko 5 zł. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 17, 8, 29, 13, 15. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba 3. W Ekstrapremii do wygrania jest 100 tysięcy złotych wypłacane od ręki. Aby wziąć udział w losowaniu, należy dopłacić złotówkę do zakładu Ekstrapensji. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby 26, 6, 23, 35, 1. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest liczba 1. Możliwe, że za chwilę ktoś z Państwa zostanie lotto milionerem. Dodam, że dziś szczęśliwa szóstka może być warta ponad 9 milionów złotych. Aby zwiększyć szanse na wygraną, warto wziąć udział w losowaniu Lotto Plus. Zapraszam na losowania Lotto oraz Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej mamy po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. Oto liczby wylosowane w Lotto. 5, 40, 18, 33, 2, 17. A teraz zapraszam Państwa na losowanie Lotto Plus. 23, 34, 28, 30, 17, 31. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na stronie lotto.pl. A już jutro losowanie Eurojackpot, w którym będzie można wygrać 285 milionów złotych. A w tym roku świętujemy jubileusz 65-lecia totalizatora sportowego. Ambasadorem jubileuszu został Robert Lewandowski. Wieczorne Studio Lotto dobiega końca, natomiast jutrzejsze popołudniowe poprowadzi dla Państwa Marcin Mańka. Dobranoc.
Drap, drapie, łapie, kasa wpada. O, taka drapu jest zasada. Mówi ci to MC Drapak. Drap na wszystkich tak porywa, bo co czwarty drap wygrywa. Kasa wpada, kasa wpada, taka drapu jest zasada.